Dawno, dawno temu w zamku rozbrzmiewającym muzyką i śpiewem mieszkała nie jedna, nie dwie, lecz dwanaście tańczących księżniczek. Tej jesieni Barbie wcieli się w piękną Genevieve, pełną wdzięku damę i wyruszy w podróż do magicznej krainy. Wraz ze swymi siostrami będzie musiała rozwiązać wiele zagadek, by ocalić królestwo. Dowiedzą się, że każdy, duży czy mały, może zdziałać wiele dobrego i odkryją wspólnie moc dwunastki. Barbie i dwanaście tańczących księżniczek. Na płytach D V D jesienią dwa tysiące szóstego roku.